Halo, halo, witam kolegów i przyjaciółki z ławki, ja nazywam się Twix, a dzisiaj pokażę wam coś niesamowitego. Ponieważ udało mi się zbudować dom na 1-1-1 bez komend i bez żadnych modyfikacji, nawet Optifine'a nie mam. I w którym można jeszcze dodatkowo spać. I sobie są zombie. Będziesz nam trochę przeszkadzał. Dobra, ten dom wygląda tak, zniszczę sobie tą ścianę. I on sobie wygląda tu tak, wygląda troszeczkę jak pufa czy coś do siedzenia, ale tym nie jest, to jest uniwersalny dom, który ma nawet kilka funkcji, może przepalać, no oczywiście jak się wyjmie, to może kopać, znaczy jak się też wyjmie, wszystko jak się wyjmie, oprócz właśnie spania. Te łóżko działa, one jest zbugowane po prostu z kaktusem. Zaraz wam tu pokażę, jak to robić, ale na początku prześpijmy się. Dziwnie to troszeczkę wygląda, ale działa i <clears throat> jak najbardziej jest wydajne. Możemy sobie normalnie tu chodzić. Tą fosę sobie wykopałem, żeby moby do mnie nie wchodziły. Wiecie, są plusy i minusy. Możemy mieć dom na jedną kratkę, ale jest potworowo nieodporny, <laughs> tak bym powiedział. Możemy sobie oczywiście wyjąć. Oczywiście tego nie dostałem, bo jestem na game modzie. Ale dobra, nieważne. Pokażę wam, jak to zbudować. Potrzebne nam będzie tylko łóżko, kaktus i piasek. Pierwsza ważna rzecz, kładziemy pierwszy kaktus, ponieważ on się niszczy, jak coś się położy koło niego. I tak, musimy postawić na tej kratce koło niego, nie tutaj, tutaj też możemy, tylko po bokach stając od niego. Ale możemy sobie położyć tak łóżko i się zbugowane. Minecraft jest 1.10, przypominam, nie wiem, czy na innych wersjach to działa. No i po prostu bierzemy go w ramki wokół, wkładamy coś i mamy szybki domek sprawny do robienia, więc nie wiem, czy to jest jakiś rekord, czy coś. Chciałem po prostu pokazać, bo nie widziałem, widziałem jedynie u Roxa tam dom 1 na 1 na 1, ale to był z komendami i w ogóle masakrycznie, co oni tam zrobili w ogóle. Nie wiem, jakieś cuda minecraftowe. Ja to zrobiłem na zwykłym Minecrafcie. Zobaczyłem, że jest taki glitch, znaczy bug z łóżkiem, no to wykorzystałem, więc jeżeli spodobał Ci się odcineczek i jeżeli jesteś ciekawy dalej, co będę robił, tworzył, zasubskrybuj mnie i zostaw lajka. Na razie i cześć! Bomba.
Derp, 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 derp,
Derpity derp derp. Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp derp. Derp derpity derp.